Radziecki pilot kosmonauta Władimir Michajłowicz Komarow przeszedł do historii nie tylko jako pierwsza osoba, która dwukrotnie była w kosmosie, ale także, niestety, jako pierwsza osoba, która zginęła podczas lotu kosmicznego. Co spowodowało tę tragedię? Czy był gotowy na takie ryzyko i czy przewidział swoją śmierć? Władimir Komarow odbył swój pierwszy lot 12 października roku 1964 roku. Był na pokładzie Woschod 1, pierwszego na świecie wielosobowego statku kosmicznego. Był to rewolucyjny moment w historii kosmonautyki. Po raz pierwszy załoga składała się z trzech osób jednocześnie. Komarow został dowódcą pierwszej na świecie radzieckiej załogi statku kosmicznego wraz z Konstantinem Feoktistowem, inżynierem, i Borysem Egorowem, lekarzem. Lot trwał nieco ponad dobę, podczas której statek wykonał 16 obrotów wokół Ziemi. Ten lot był naprawdę wyjątkowy. Pierwszy wielosobowy statek kosmiczny. Pierwsza załoga składająca się nie tylko z pilotów, ale także z inżyniera i lekarza. Pierwszy system miękkiego lądowania kiedykolwiek użyty na statku kosmicznym. Już 15 października został oficjalnie awansowany do stopnia kosmonauty trzeciej klasy, a w styczniu 1965 roku został mianowany instruktorem kosmonautą. Jednak pomimo wszystkich sukcesów, przestrzeń kosmiczna nadal była terytorium wysokiego ryzyka. Od września 1965 roku Komarow rozpoczął szkolenie na dowódcę statku kosmicznego Sojuz 1. Statek ten miał być nowym etapem w rozwoju radzieckiej kosmonautyki. W sierpniu 1966 roku ostatecznie zdecydowano, że to właśnie on poprowadzi załogę tego lotu. Rozwój statku kosmicznego Sojuz 1 rozpoczął się w 1962 roku pod kierownictwem legendarnego projektanta Siergieja Korolewa. Statek ten miał być kolejnym krokiem po programie Łastak, ale po drodze pojawiło się wiele problemów. Pierwsze trzy loty testowe statków tego typu odbyły się bez załogi, a każdy z nich okazał się albo częściowo, albo całkowicie nieudany. Podczas testów inżynierowie zidentyfikowali około 200 różnych usterek, z których część mogła stanowić zagrożenie dla załogi. Pierwszy eksperymentalny statek kosmiczny tego typu nosił nazwę Kosmos 133. Jednak pomimo licznych uwag i zidentyfikowanych problemów, kierownictwo programu zdecydowało się nie odkładać startu załogowego. Decyzja ta okazała się fatalna w skutkach, ale w tamtym czasie nikt nie wiedział, jak to się skończy. Na pokładzie Kosmos 133 znajdował się manekin, ponieważ lot ten był lotem testowym. Radzieccy inżynierowie planowali zadokować go do innego Sojuza, który miał zostać wystrzelony później. Jednak jeszcze przed rozpoczęciem tego historycznego wydarzenia pojawiły się poważne problemy. Po oddzieleniu się od rakiety nośnej, Kosmos 133 napotkał krytyczny błąd, statek kosmiczny zaczął w niekontrolowany sposób zużywać paliwo.
Z powodu tej awarii dokowanie z drugim statkiem kosmicznym stało się niemożliwe, ponieważ pojazd nie miał już wystarczającej rezerwy paliwa do wykonania manewrów. Co więcej, powrót na Ziemię również był niemożliwy. Okazało się, że podczas montażu statku popełniono błędy konstrukcyjne, przez co jego systemy nie mogły poprawnie wykonać lądowania. Aby zapobiec niekontrolowanemu lądowaniu i potencjalnej utracie technologii, 30 listopada 1966 roku podjęto awaryjną decyzję. Statek został zniszczony za pomocą automatycznego systemu detonacji. Powodem tego ekstremalnego środka było to, że Kosmos 133 mógł wylądować poza Związkiem Radzieckim, co stwarzało zagrożenie wycieku tajnej technologii w ręce Zachodu. Tymczasem przygotowanie drugiego statku kosmicznego Sojuz również zakończyło się katastrofą. 14 grudnia 1966 roku, gdy wszystko było gotowe do startu, doszło do potężnej eksplozji tuż przy stole startowym. Rakieta nośna eksplodowała, powodując śmierć trzech osób. Wydarzenie to było kolejnym niepokojącym sygnałem, ale program nie został zawieszony. Start trzeciego eksperymentalnego statku kosmicznego, Kosmos 140, również zakończył się niepowodzeniem. Tym razem wystąpiły problemy z systemem automatycznej orientacji, przez co statek zużywał zbyt dużo paliwa. Doprowadziło to do tego, że nie był on w stanie wykonać powierzonych mu zadań. Najbardziej krytyczny błąd wykryto jednak podczas lądowania. System ochrony termicznej nie zadziałał prawidłowo i spód statku przepalił się na wylot. W rezultacie Kosmos 140 wszedł w atmosferę z poważnymi uszkodzeniami, przebił się przez lód Morza Aralskiego i zatonął. Na szczęście na pokładzie znajdował się manekin, a nie człowiek. Pomimo trzech niepowodzeń podjęto decyzję o wysłaniu człowieka. Pomimo wielu błędów i oczywistych problemów, kierownictwo programu zdecydowało, że następny start powinien być załogowy. Wszyscy doskonale zdawali sobie sprawę, że statek nie jest jeszcze gotowy. Projektanci wiedzieli, że statek ma setki wad. Inżynierowie ostrzegali, że system nie został wystarczająco przetestowany. Jednak chęć wyprzedzenia USA w wyścigu kosmicznym była silniejsza niż zdrowy rozsądek. Szefem programu był wówczas Wasilij Mishin, który zastąpił Siergieja Korolewa po jego śmierci w 1966 roku. To on nalegał na start. Wyglądało to tak, jakby Władimir Komarow wiedział, że ten lot będzie jego ostatnim. Przed startem odwiedził w szpitalu swojego znajomego, pilota testowego. Podczas rozmowy przyznał, że szanse niepowodzenia szacuje na 90%.
Był to człowiek świadomy wszystkich zagrożeń. Zdawał sobie sprawę, że wsiada do niebezpiecznego statku pełnego wad konstrukcyjnych. Nie mógł jednak odmówić lotu. Dlaczego nie? Ponieważ jego dublerem był Jurij Gagarin. Gdyby Komarow odmówił, byłby pierwszym człowiekiem, który poleciałby w kosmos, a Komarow nie mógł na to pozwolić. Zdawał sobie sprawę, że ktoś i tak musi polecieć. A jeśli nie on, to Gagarin. Dlatego zgodził się na ten śmiertelny lot. Ale wciąż miał nadzieję, że zdarzy się cud. Wiedział, że statek nie jest gotowy, ale miał nadzieję, że poradzi sobie z problemami. Rzeczywistość okazała się jednak o wiele bardziej okrutna. Obaj kosmonauci, Władimir Komarow i Jurij Gagarin, dotarli na miejsce startu. Gdyby problemy zdrowotne Komarowa ujawniły się w ostatniej chwili, Gagarin zająłby jego miejsce. W ten sposób Jurij Gagarin stał się ostatnią osobą, która widziała Komarowa żywego. 23 kwietnia 1967 roku, w celu przeprowadzenia testów w locie, statek kosmiczny Sojuz 1, pilotowany przez inżyniera, pułkownika Władimira Michajłowicza Komarowa, został wystrzelony na orbitę okołoziemską. Problemy zaczęły się niemal natychmiast po wejściu na orbitę. Jeden z dwóch paneli słonecznych nie otworzył się, powodując brak zasilania na pokładzie. Oznaczało to, że systemy statku działały w ograniczonym trybie, zmniejszając kontrolę i bezpieczeństwo lotu. Ponadto, redundantna antena systemu telemetrycznego nie otworzyła się, co utrudniło transmisję danych ze statku na Ziemię. Kolejnym poważnym problemem była awaria osłony ochronnej czujnika Słońce-Gwiazda, która została zaprojektowana w celu ochrony przed spalinami silnika. Z tego powodu automatyczny system orientacji statku nie działał, Sojuz 1 stracił możliwość korzystania z orientacji słonecznej i gwiezdnej, co znacznie skomplikowało zadanie powrotu na Ziemię. Po wielu dyskusjach i próbach utrzymania statku w stanie nadającym się do kontroli, Państwowa Komisja podjęła decyzję o wcześniejszym zakończeniu misji i powrocie Komarowa na Ziemię. Jednak już w trakcie przygotowań do zejścia pojawiły się nowe problemy. W pobliżu równika Sojuz 1 zaczął zbaczać z zaplanowanej trajektorii, co jeszcze bardziej utrudniło zadanie zorientowania statku przed zejściem. Zastępca Siergieja Korolewa, projektant Boris Czertok, wspominał później wydarzenia tego dnia. Gorączkowo koordynowaliśmy z Komisją Państwową wariant lądowania na 18. zakręcie. Czuliśmy, że nie mamy czasu. Sesja łączności w 17. turze dobiegła końca, a my wciąż nie przekazaliśmy Komarowowi nowych instrukcji. Ostatecznie wybrano jedyną możliwą opcję lądowania. Rozwiązanie było następujące: skierować statek ręcznie na jasną stronę, tak jak robią to piloci samolotów. Przed wejściem w cień przenieść kontrolę na żyroskop KI-38, który zawsze działał niezawodnie.
Po wyjściu z cienia sprawdź orientację i w razie potrzeby skoryguj ją ręcznie. Wydać wszystkie polecenia zejścia w obliczonych punktach czasowych. Pomimo wszystkich trudności, statek pomyślnie zszedł z orbity. Początkowo wszystko przebiegało zgodnie z obliczeniami. Pojazd desantowy miał wylądować 65 km od Orska, a załogi zespołów poszukiwawczych były gotowe na spotkanie z nim. Jednak wiadomość z miejsca lądowania była opóźniona. Wszyscy czekali na potwierdzenie udanego lądowania. Ale wiadomość nigdy nie nadeszła. Coś poszło nie tak. Boris Czertok wspominał później, że nawet Jurij Gagarin, próbując wykorzystać skomplikowany system komunikacji sił powietrznych, nie mógł dowiedzieć się niczego o losie Sojuza 1. Łączność ze statkiem została utracona, a załogi na ziemi gorączkowo próbowały dowiedzieć się, co się stało. Minęły godziny niespokojnego oczekiwania, zanim Gagarin otrzymał straszne wieści. Powiedziano mu, że doszło do tragedii i nakazano pilne przybycie do Orska. Tam, w miejscu planowanego lądowania, czekał na niego koszmar, którego nigdy nie zapomni. Gdy statek zaczął wchodzić w gęste warstwy atmosfery, system spadochronowy zawiódł. Spadochron wyciągający nie zdołał pociągnąć spadochronu głównego. Spadochron zapasowy również nie otworzył się, ponieważ jego zawiesia zaplątały się wokół spadochronu wyciągającego. Oznaczało to, że pojazd desantowy nie był w stanie wyhamować i uderzył w ziemię w niemal swobodnym spadku. Prędkość uderzenia wynosiła około 50 metrów na sekundę, około 180 km na godzinę. Kiedy zespół poszukiwawczy dotarł na miejsce katastrofy, zobaczył straszny widok. Zjeżdżający pojazd był poważnie zdeformowany od uderzenia, został dosłownie wepchnięty w ziemię na około pół metra. Uderzenie wywołało ogromny pożar. Elementy paliwowe zostały uszkodzone, a pojemniki z nadtlenkiem wodoru tylko zwiększyły spalanie. Ratownicy nie mogli nic zrobić, ogień strawił niemal cały kadłub statku, pozostawiając jedynie zwęglone szczątki. Nie było szans na uratowanie Komarowa. Później komisja ogłosiła oficjalną wersję tragedii. Zgodnie z ich wnioskami, główny spadochron nie otworzył się z powodu odkształcenia się czasz spadochronu w wyniku nagłych zmian ciśnienia, ściskając system otwierania. Jednak wielu naukowców i inżynierów wątpiło w tę wersję. Projektant Boris Czertok przypomniał, że niezależnie od komisji, zespół specjalistów z zakładu, który pozostał na miejscu testu, postanowił przeprowadzić własny eksperyment. Inżynierowie mieli dobry powód, by nie ufać oficjalnym wyjaśnieniom. Odtworzyli sytuację, otworzyli właz i wyciągnęli spadochron hamujący. Podczepili jego zawiesia do dźwigu. Użyli dynamometru do zmierzenia siły potrzebnej do usunięcia głównego spadochronu.
Jakież było zdziwienie inżynierów, gdy okazało się, że nawet masa pojazdu desantowego wynosząca 2800 kg nie wystarczyła do wyciągnięcia spadochronu. Oznaczało to jedno: konstrukcja statku była początkowo zawodna. A to, co stało się z Komarowem, było nieuniknioną tragedią spowodowaną pośpiechem, presją i chęcią wyprzedzenia USA w wyścigu kosmicznym. Ale nie zgłosili swoich ustaleń komisji. Być może obawiali się konsekwencji lub zdawali sobie sprawę, że ich argumenty zostaną po prostu zignorowane. Później pojawiła się alternatywna wersja tego, co się stało, związana z naruszeniem technologii produkcji w zakładzie. Faktem jest, że podczas produkcji pojazdów zjazdowych Unii nałożono na nie specjalną powłokę chroniącą przed wysoką temperaturą. Następnie pojazdy umieszczano w autoklawie, gdzie pod wpływem wysokiej temperatury zachodziła polimeryzacja żywic syntetycznych. Jednak ze względu na pośpiech i brak czasu, to właśnie Sojuz został załadowany do autoklawu bez osłon kontenerów spadochronowych. Produkcja nie zdążyła wykonać ich na czas, ale prace nie zostały przerwane. Jest całkiem prawdopodobne, że lotne frakcje odczynników chemicznych z powłoki termoizolacyjnej osiadły na wewnętrznej powierzchni pojemników spadochronowych, czyniąc je lepkimi. Jeśli ta wersja jest poprawna, spadochron wyciągający po prostu nie mógł wyciągnąć głównego spadochronu, ponieważ dosłownie przykleił się do wewnętrznych ścian pojemnika. W 2000 roku Boris Czertok udzielił jednego z najbardziej szczerych wywiadów, w którym wyznał: To, co stało się z Komarowem, było naszym błędem. Błąd twórców systemu. Wpuściliśmy go zbyt wcześnie. Nie sfinalizowaliśmy Unii. Śmierć Komarowa jest na sumieniu projektantów. To wyznanie rzuca światło na prawdziwy stan rzeczy. Statek nie był gotowy, ale został wysłany w kosmos z powodu wyścigu o dominację. Władimir Komarów został pochowany następnego dnia, 25 kwietnia 1967 roku. Na wdowę po kosmonaucie czekał jednak kolejny cios. Kiedy otrzymała akt zgonu, w rubryce przyczyna wpisano rozległe oparzenia ciała. A w rubryce miejsce zgonu wskazano miasto Szczelkowo. Żona Komarowa była wściekła. Nie mogła uwierzyć własnym oczom i trzymając ten dokument w rękach, pokazała go Jurijowi Gagarinowi. Jura, przeczytaj to. Kto mi teraz uwierzy, że jestem wdową po kosmonaucie Komarowie? Jakie Szczołkowo? Jakie ciało spłonie, jeśli nic z niego nie zostanie? Gagarin nie mógł się powstrzymać. Był zszokowany cynizmem władz i postanowił, że nie zostawi tego za nic. Gagarin osobiście udał się do wysokich rangą urzędników, aby naprawić niesprawiedliwość. Był ostry, emocjonalny i jasno określił swoje stanowisko. Komarów zginął, wypełniając misję dla ojczyzny.
To był bohaterski człowiek, nie tylko ten, który zginął w Szczelkowie. Jesteście zobowiązani naprawić tę hańbę. I dopiął swego. Po krótkim czasie wdowa po Komarowie otrzymała nowe zaświadczenie. Brzmiało ono następująco. Tragicznie zmarł pod koniec lotu testowego na statku kosmicznym Sojuz 1. W ramach rekompensaty rodzina kosmonauty otrzymała mieszkanie. Sam Władimir Komarow został pośmiertnie odznaczony drugą złotą gwiazdą. Ale te środki nie mogły wymazać najważniejszego, jego śmierć była wynikiem pochopnych decyzji, których można było uniknąć, gdyby kierownictwo myślało o ludzkim życiu, a nie o wyścigu politycznym. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.